Dzień dobry, dzień dobry, kochani, tu emigrant i emigrant, choć on uważa się, że nie jest emigrant, bo zawsze się ze mną kłóci, że on się tutaj urodził, to nie jest emigrant, tak?
No.
Tak?
No.
No, słyszycie. Dobra, słuchajcie, widzimy się dzisiaj drugi raz, dlatego, że zabieramy was, kochani, do inaczej. Powiedzcie mi, jaka będzie premiera za kilka dni. Jak wiecie, wciśnijcie teraz jedynkę, a jak nie wiecie, wciśnijcie teraz dwójkę. Czekajcie, sprawdzę. Większość z was nie wie, to wam powiem, za kilka dni będzie premiera ostatniego finałowego, kochani, sezonu czego?
Stranger Things.
Stranger Things. I kochani, z tej okazji KFC przygotowało specjalną ofertę sygnowaną Stranger Things. I dzisiaj tam idziemy, pokażemy wam to jedzenie. Kuba będzie jadł, a ja was zabiorę na moje jedzenie gdzie indziej. Kochani, zapraszam na kolejny odcinek. Zapraszamy, tak?
No.
Zapraszamy na kolejny odcinek, kochani, jak smakuje Anglia. Zobaczcie, kochani, pogoda dzisiaj jest, no chłodno, nie?
Trochę, no.
Chłodno wiecznie, ale nie pada, ale widzicie tutaj pozostałości kałuże, bo rano lało strasznie. Dobra, słuchajcie, tu jest takie małe lokalne KFC i tutaj już jest nawet plakat, zobaczcie. Stranger Things, Hawkins, Fried Chicken. Dobra, wbijamy pan. Które tu widzisz?
Co?
Jeden jest, czy są dwa?
Jeden, nie dwa.
Jeden jest tylko?
No.
No to weź sobie, to tam potrzebujesz. Go large.
No dobra. A bierzemy do Wingsys?
Dorzuć wingi. Dobra. Ja płacę. Kochani, Stranger Things kosztuje ile?
Czekaj, ile? 14,77.
14,77, dobra. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale jestem wielkim fanem właśnie tego filmu Stranger Things. I nawet u mnie na stronie emigrant.vlog.pl na samym dole, słuchajcie, macie najnowszą zapowiedź piątego to jest piątego sezonu, chyba finałowego sezonu Stranger Things i tam nawet wstawiłem, słuchajcie, licznik, podlicza się, ile dni zostało, godzin, minut i sekund do premiery nowego, kochani, sezonu. Słuchajcie, czekam, znaczy Kuba czeka na jedzenie. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Kuba zje, oceni, a ja was zabiorę do knajpy, która się nazywa Sam's. Sam's Średnich lotów, słuchajcie, lokal, ale tam robią też peri peri, więc też chcę spróbować to peri peri. Kuba nie lubi peri peri, więc podzieliliśmy się dzisiaj. <laughs> On jeden lokal, a ja drugi. Kuba już przyniósł zestawy, popatrzcie, Kuba, ty pokazuj może, a ja wam pokażę to pudełeczko. Czyli tutaj z góry tylko widać tutaj te, co to jest? Jakieś tam korzenie, ale tu jest główna robota, zobaczcie, jest Stranger Things.
No ja nie wiem.
Tutaj są te skrzydełka. Też jest, zobaczcie, Stranger Things. Na frytkach nie ma Stranger Things. Dobra, otwieraj, próbuj, pokazuj, jak to wygląda pan.
Ło.
Oh my god, jak zobaczycie tą bułę. Zobaczcie, jaka czerwona buła. Sztos, nie?
Mhm.
A gdzie ta krew, co się miała lać wszędzie?
Jestem.
A czekaj, a poczekaj jeszcze chwilę, jeszcze bym zdjęcie na Insta strzelił. I są, ale tu jest krew.
Pokaż.
Popatrz. Krew. It's fine, I clean already, yeah. I know it's busy, don't worry. I don't say like be, you know. I know, it's Sunday and it's busy and don't worry, yeah? Yeah, I know, I know. Czyli jak widzieliście, bułka robi robotę, to jest taka czerwona, krwista. I buraki tam, bo kiedy buraki są w tym? W KFC.
To. To?
To, widzisz? No to są buraki.
Zawsze.
Zawsze są buraki? A to nie wiedziałem. No dobra, jedz sobie i zaraz mi powiesz, czy smakuje, tak? No więc kochani, buła robi robotę. No i te skrzydełka też w tym sosie krwistym Stranger Things. Kuba zje, słuchajcie, i zaraz powie, czy smakowało kaszanką, czy nie.
Mhm.
Wiesz, jak powiedziałem kaszanką?
Czemu?
Black pudding. Oh my god. A ty wiesz, że będziesz brudny, ja będę musiał iść do samochodu potem rękawiczki chyba.
O, dziwnie to.
Nie? No no, próbuj pan.
A.
Nie bój się, że się ubrudzisz. Zaraz ci przyniosę te ścierki. Już ci przyniosę ścierki.
No.
Idę mu ścierki wezmę, słuchajcie, bo kapie to wszędzie. Masz, wycieraj się pan.
O. To jest sweet chili sauce.
Sweet chili sos, nie?
Co?
Ale zrobione na krew.
Nie, no tak, to tak nie wygląda.
Dlatego ja, widzisz, ja tego, kochani, nie próbuję, dlatego że się nie chcę mega pobrudzić.
No nie możesz chociaż burgera spróbować?
Dobra, burgera spróbuję gryza, ale ty za to spróbujesz peri peri tam.
Okej.
Na pewno?
No.
Trzymamy go za słowo, bo ja wiem, że on nie lubi peri peri. Dobra, słuchajcie, będę próbował tego burgera. Buła wygląda, słuchajcie, fajnie, czerwoniutko. Zobaczcie.
Mam ci po nowe usteczki?
No. Strasznie słodko, nie? Słodko, trochę ostro. I tak chłodny ten burger, nie?
Ha?
Taki chłodny jakiś. Daj się napić. A to jest co, krew?
Lipton.
No.
Jaka krew, ty?
Koło Liptona to chyba stało. Bo to w ogóle smaku Liptona nie ma.
Czemu? Nie, to jest wodnista wersja. Ale ja lubię.
Oszukałem. Dobra, Kuba, jedz, ja się wytrę, bo czuję, że jestem brudny cały.
No jesteś.
Jestem?
No nie tak mocno, ale...
Już?
No jest lepiej.
Okej.
Nawet jest muzyka.
Muzyka leci ze Stranger Things, kochani. Jak? Słodkie takie, nie?
Tak, słodkie takie. To jest ten sweet chili chyba.
Smakuje ci to? Tak sobie, nie?
Ja wiem, taki słodki burger, ja wiem.
Mi też tak smakuje. Chyba pierwszy raz na tym kanale nie polecimy czegoś.
Nie, ale to jest ten tamten KFC burger, bez chleba.
Chyba w tym Rio, nie w Rio, tylko w tym Samsie ci pewnie wezmę jakieś ten skrzydełko.
Nie wiem, to jest takie brudne, tyle sosu.
Czyli nie polecasz?
Czy ja wiem, no jak lubisz słodkie burgery, to bym polecił. Ale...
Ale ty nie lubisz, to nie polecasz.
No nie.
A te skrzydełka?
Też nie.
To jest lipa? Czekajcie, wiecie co? Już się poświęcę. No, słuchajcie, spróbuję to skrzydełko, ale cały się uwalę, nie? Coś się uwaliłem, popatrzcie.
To jest sweet chili, ja nie lubię tak.
<laughs> Powiem wam, że mega gówno.
Mega.
Ale tak można powiedzieć o jedzeniu. Niedobre. 14 funtów błoto. Nie?
Ale te frytki dobre.
Frytki za 14 funtów, drogie, nie?
No.
Normalnie musieliśmy przyjść do samochodu po mokre chusteczki, wam powiem, bo to nawet zejść nie chce, to takie słodkie, nie?
Co?
Dobra, słuchajcie, idziemy do Samsa i tam Kuba zje coś, nie wiem, może tam ci coś posmakuje, nie?
Nie wiem, może.
Zobaczymy, dobra, idziemy do Samsa. Ale to było niedobre, nie?
No.
W życiu tego nie powtórzę, a ty?
Też nie. Ja wolę coś normalnego chleb.
Sosy pomieszane, jakieś takie wszystko klejące, nie?
Jakiś dziwny chleb. Czerwony.
Tragedia, nie? Tego nie. Same są knajpy. Tutaj byliśmy ostatnio, bardzo dobre, nie? Ten free chicken jest.
Ta.
Tutaj jest kebab, tu nie byłem, ale tu jadłeś kiedyś, nie?
Ta no.
Dobry był?
Ja wiem, no po pierwsze, 3 razy nam źli zrobili order.
No. Zły pomylili?
No 3 razy.
Co ty gadasz?
No.
Tam jest bardzo dobre Big Juicy Burger, a to się nazywało Brim kiedyś, nie?
No.
Też macie odcinek z tego na kanale. Tam jest Peri Peri, które ja projektowałem. Peri Peri Original. To jest w ogóle pierwszy sklep w sieci Peri Peri, wiesz? W Anglii. Ten był.
Co? Ja myślałam, że był w Luton pierwszy.
Nie, ten był pierwszy, w Luton był drugi. A teraz wiesz, że nawet w Ameryce mają?
Tak?
No.
A.
Dobra, słuchajcie, pogadane. Zobaczcie, tu jest Sam's. Wbijamy do Samsa, ładnie pachnie. Czujesz? Spalone wszystko?
No.
O. No i zobaczcie, tutaj jest wybór. Tutaj widać, że jesteśmy w takeawayu.
No.
Ja bym sobie wziął peri peri coś. Oni tu mają peri peri? Mają, nie?
Mhm.
Peri peri wings, tu są. 6 wingów, frytki i drink.
No dobra.
You right? Busy, busy? It's Sunday. Early. Okay, can I have for him 6 wings, fries and drink?
Yeah.
But it's a fire, it's mean spicy.
Sorry?
It's fire, yeah? It's spicy?
Little spicy.
Little bit, not...
Not too much.
No dobra, no.
Okay. And for me, a quarter peri peri chicken.
It will take time, but the quarter peri chicken.
What?
Take time, 20 minutes.
30 minutes.
20, 20.
Okay, so leave it. So do you have any peri peri? Can I take straight on or all peri peri?
Peri peri wings? Do you like peri peri wings?
Will be faster?
Huh?
Will be faster?
Yeah, but just 3-4 minutes.
That's fine. So let I take this peri peri wings.
4 or 8?
4 is fine.
4.
Yeah, because we come back from the KFC, we tried the Stranger Things.
KFC.
Disgusting.
4 peri peri, yeah?
Yeah, for peri peri. And yeah, and for him, this 6 wings, yeah, fries and drink. That's it. Thank you. Dobra, tutaj wydaliśmy 10,69. Gdzie siadamy sobie? Tu sobie możemy usiąść, będzie nam się wygodnie nagrywało. Nie?
Tak.
Ale to tak fajnie, jasno, nie?
No.
Niestety na tą ćwiartkę kurczaka gościu powiedział, że trzeba czekać prawie 20 minut, więc wziąłem sobie skrzydełka. Ile tam było tych skrzydełek? Peri peri, on mówił?
A 4.
4 peri peri. To mi wystarczy, bo tam podjadłem trochę tej niedobrej bułki w tym KFC. No a Kuba standardowo poleciał we fried, czyli wingsy, nie?
Wingsy. Tak.
Dobra, słuchajcie, czekamy na jedzenie i zaraz wam powiem, dlatego że ogólnie o Samsie się mówi, że to jest taki lokal, jak wam mówiłem wcześniej, średniej półki, ale są bardzo długo już na rynku i czasami są mega busy, bo ja tu jeżdżę czasami tą drogą, naprawdę jest sporo ludzi. Więc zobaczymy, jak to się przełoży na jedzenie. A pamiętajcie, że jest niedziela, godzina 14:20, czyli prawdę mówiąc oni się niedawno otworzyli. Dobra, pan to rób unboxing, bo to już jest wszystko strasznie szybko, nie? Ile wyczekaliśmy? 5 minut?
No, no, dobra.
To dawaj, rób unboxing. Ścierka. Frytki.
O, ale ty masz to.
Ty, ale frytki fajne, zobacz, jakie dziwne.
No.
O! To jest moje peri peri. A to twoje skrzydełka?
No.
Poda. A? A zobaczcie, moje jak fajnie podane w takim pudełeczku. Bo ja to bym chyba chciał ten. Pomóż mi, no. O. Ło. Ale ja się zapytam, czy oni mają... Idź się zapytać, czy mają nóż. No, nóż mówię, widelec, żeby mi dali. Plastikowy może być, albo drewniany.
Excuse me. Can I have a one fork, please?
I teraz zobaczcie, tutaj się unosi piękny, naprawdę zapach. Wiecie, ja to chyba muszę też w ręce wziąć. Znowu się ubrudzimy, pan.
No to ja nie.
No ty też masz skrzydełka.
No ale nie peri peri.
Oh my god, no dobra. Słuchajcie, ja to biorę w łapę. Zaraz wam powiem, czy dobra. Ale Kuba, ty pierwszy, testuj, a nie tylko te frytki wyjadasz wszędzie. O! Gryź, czy to dzisiejsze, czy z wczoraj. Dobra?
Mhm.
Na pewno?
Da.
To jedz sobie. Słuchajcie, jak się człowiek poświęca dla was, brudzi się w niedzielę, biało jestem ubrany, zaraz będę cały brudny, ale dobra, no to próbujemy, słuchajcie, peri peri. Skrzydełka. Dobra. Fajnie. Fajnie ugrillowane. Sosik ostry. Nie za ostry. Ale czuć potencjał. Kurczak mięciutki. No i słuchajcie, tanio. Bo te skrzydełka ile ja dałem? 3,20, tak?
Tak, no.
3,20. Zaraz dwa, za 5 skrzydełek. A Kuby zestaw 7,40. Czyli mamy dwa zestawy w cenie jednego tego KFC tam. To żeby jeszcze było dobra, to było ohydne.
No.
Dobra, Pitunia, wciągaj.
No.
Mamy jeden drink tylko, to się podzielimy.
Mhm.
Moje też dobre. Chcesz spróbować? A miałeś spróbować. No to próbuj pan. Nie jest super gorące.
Chcesz to zjeść? I co? <laughs> Dobre?
Ja wiem.
Ostre? Ostre.
Nie. Nie, to nie jest w ogóle ostre, nie wiem, o czym ty gadasz.
Sure.
No.
Dobra, zobaczcie, tak wygląda moja tacuszka. Puściutko, czyli jak zawsze wiecie, jak jest pusto, to smakowało. A u Kuby jak? Też już pusto prawie?
Jeszcze trzy mi zostaje.
Dobra, smakowało? No to git. Powiem wam, że jestem mega zawiedziony tym KFC, a ty?
Ja też.
To słabe było, nie?
No.
Więc jak nie wiem, czy w Polsce jest taka oferta Stranger Things w KFC. Ja nie polecam, Kuba?
Ja też nie.
<laughs> Kuba też nie poleca, bo było tragiczne. Ten sam o połowę tańszy, a było idealne jedzenie, nie?
No. O wiele lepsze.
Lepsze, nie?
No.
Słuchajcie, jest niedziela, odwożę Kubę już do domu, dlatego że dzisiaj Kuba ma niedzielę dzieloną, pół taty, pół mamy, dlatego że Kuby mama wyjeżdża do Polski i słuchajcie, Kuba się wprowadza do mnie kiedy?
Jutro.
Od jutra na cały tydzień będzie mieszkał u mnie, będzie ode mnie chodził do szkoły, będziemy robić razem lekcje po szkole.
No.
<laughs> Od ojca będziesz miał laby. Dobra, kochani, jak zawsze, jak się podobało, zapraszam, zostawcie komentarz, łapę i suba. My się widzimy za kilka dni, kochani. Miłej niedzieli, udanego tygodnia. Cześć.
Papa.
Pa, pa.